Pierwszej edycji otwartego turnieju piłki siatkowej Gotis Kąty Wrocławskie. Mam nadzieję, że nie ostatnia edycja. Witamy drużynę Alko Team Kąty Wrocławskie. Kiełki Wrocław. Buks Sobótka. Krótka piłka Wrocław. Lube Banka Maconata Kąty Wrocławskie. Rodzina Sędziego Kąty Wrocławskie. Sparta Pustków Żurawski oraz UKS Tygrys Strzelin. Teraz tak, wycofała nam się kolejna drużyna, także zostało 8. Wspólnie z kapitanami ustaliliśmy, że będą dwie grupy, po 4 drużyny i gramy na krzyż. Dwa pierwsze miejsca grają dalej. Losowanie zrobimy alfabetycznie, także